Neuroróżnorodność oznacza tak naprawdę takie pojęcie grupowe, trochę przez analogię do bioróżnorodności. To znaczy, że istnieje naturalnie skonfigurowana różnorodność w ludzkich umysłach. To trochę tak jak mamy różnorodność tego, jak jesteśmy wysocy, jaki mamy kolor włosów i pewne neurotypy występują częściej niż inne. To tak jakbyśmy wzięli populację, nie wiem, osób mieszkających na terytorium Polski, najczęstszym kolorem włosów będzie ciemny blond i kilka wariacji w prawo lub w lewo od tego koloru. A taką grupą mniejszościową będą na przykład osoby o rudym kolorze włosów. I podobnie jest trochę z neuroróżnorodnością, że ona oznacza, że każdy z nas ma tak skonfigurowany sposób właśnie przetwarzania informacji, komunikacji, pewnych preferencji społecznych, który jest dla nas unikalny, trochę jak odcisk palca. W ramach tej grupy występują powiedzmy jakieś 2/3 społeczeństwa, które jakby są, tak jak z kolorem włosów, w tym przedziale takiej, w grupie dominującej po prostu. I w ramach tego szerokiego spektrum neuroróżnorodności, gdzie dalej każdy jest inny, mamy też na różnych jego jakby obszarach na przykład osoby w spektrum autyzmu, osoby z ADHD, osoby z dysleksją, dyspraksją, zespołem Tourette'a. I to nie jest katalog zamknięty.